Tego kryzysu jeszcze tak nie widać, nie dlatego, że Polacy tną koszty, tylko zapieprzają bardziej. Ktoś jak miał etat, ma półtora. Miał półtora, to jeszcze wszedł w jakąś działalność. Jeszcze jest podwykonawcą, siedzi do nocy, a tu przyjeżdżają odklejeni.
Tak, tak. Ja mam pół etatu firmę i jeszcze kury.
Czterodniowy tydzień pracy. Porozmawiajmy. Ja wam powiem, zaraz będzie, mam szybsze rozwiązanie. Zmodyfikujemy akcję 5 razy 0. Zaraz będziemy mieli, w tym ja też, zerodniowy tydzień pracy. I to będzie najlepiej. Będziemy robili 0 na 7, 0 na 24, nie, 0 na 24, 0 na 7, 0 na 30, 0 na 365.
To jest dobrobyt zachodni.
Bezrobotny, bankrut, zbankrutowany przedsiębiorca ma najlepszy tydzień pracy. Zerowy.
Dla młodego pokolenia bardzo często kwestią ważniejszą od zarabiania pieniędzy jest ogólny komfort życia i psychiczny spokój. I to jest klucz, to jest kluczowe, Adrian, zdanie. Wiesz czemu?
Ogólny komfort życia i psychiczny spokój.
Tak, czyli nic, tak, od wolności, od bezpieczeństwa twojego, co się z tobą dzieje.
Nawet ważniejszy od zarabiania pieniędzy.
Najważniejsze, żeby ci państwo, żeby ci system zapewnił spokój. Koniec.
Bezpieczeństwo.
Nawet możesz zarobić mniej.
I strefę komfortu.
Tak, dostaniesz 1000.
Nawet gdyby ta strefa komfortu była w getcie, ale żeby była zapewniona.
Ważne, najważniejsze jest tak, mieć psychologa, 1000 zł na miesiąc i reszta jest nieważne. Spokój i nic nie myśleć, nic się nie zastanawiać. Tak właśnie wygląda, kochani, ten jeden z tych paneli.
To jest taka Barejada, ty nie wiesz, bo nie jesteś stąd. Bareja to taki reżyser tych sławnych komedii, misi się mówi Barejada. To jest taka Barejada, że tu właśnie spalą tony wachy, a tam w środku będzie jakiś prelegent, bo to są już takie rzeczy, które kiedyś były u Barei. On będzie tłumaczył, że jakby się umyć co drugi dzień i nie trzymać w lodówce tylko na dworze, to wtedy jesteśmy w stanie 60 zł miesięcznie.
A nie codziennie.
To są takie klimaty, a jednocześnie tu będzie
Tak.
blicht i luksus po sufit.
A, no to jeszcze to tak.
Turyści, a oni sobie jeszcze jeżdżą, zobacz zobacz tych komandosów, tych specjalców, czy te lodówy, czy tych. Oni jeżdżą góra, dół, lewo, prawo, góra, dół, lewo, prawo.
Tak.
Jesteśmy w górach, wszystko wiesz. Jedynka, ten śmierdzi tak tą wachą, tym dieslem.
Tak. Ja myślę, że to tysiące litrów
To tony, to już trzeba liczyć, tak się liczy w samolotach.
tak, pójdą na to.
A tam w środku będzie panel, gdzie wyjdzie jakaś dziunia i powie, proszę państwa, planeta idzie, lodowce, zginiemy, wody, to musimy się oszczędzać, musimy to, nie musimy żyć tego, nie myjmy się, nie, to oni będą bili brawo.
No. Tak, to prawda.
A zużyją tu tyle megawattogodzin, tyle kilojuli energii.
Tak to tak to wygląda, tak to tak to tak się przyglądaj. Tak to tak to tak to pędzi. Tak to tak to tak to się kręci. Tak to tak to tak to wygląda. Tak to tak to tak się przyglądaj. Tak to tak to tak to pędzi.
Którzy szukają swojej szansy. Chcą się upchnąć.
Tak to tak to tak to się kręci.
Chcą się wcisnąć. Chcą zająć jakieś podrzędne stanowisko w tej czy innej korporacji, w
Oddzielimy tu Mazowsze i wytniemy tą Warszawę, a od września rozpoczniemy kolejną pyszną zabawę.
tym czy innym ministerstwie, w tym czy innym urzędzie. Próbują gdzieś, to jest wjazd na parlament, który jest ogrodzony z każdej strony, tak żeby po prostu żadni niepożądani
Na wiejskiej kołbasy wciąż jedzą kiełbasy, bon gratis dla Jadzi Niech Jadzia se wsadzi.
Goście nie mogli się dostać na ten teren. Więc jakby to jest
Tak to, to tak, to, to tak to wygląda. Tak to, to tak, to, to tak się przyglądaj. Tak to, to tak, to, to tak, to, to pędzi. Tak to, to tak, to, to tak to się kręci. Tak to, to tak, to, to tak to wygląda. Tak to, to tak, to, to tak się przyglądaj.
od razu widać.
Tak to, to tak, to, to tak, to, to pędzi.
To jest taka potężna
Tak to, to tak, to,
O, już mają na was oko.
Ale zobacz, jak już mają rozmawiają, są tak
to tak to się kręci. Dzisiaj ta prawdziwa mafia siedzi w przepięknych krawatach. 460 krzeseł, kto by się teraz połapał? Chcesz kupić rozwodzik, bukiecik, chcesz złapać? Nie ma problemu, wystarczy zapłata. Tak to, to tak, to, to tak to wygląda. Tak to, to tak, to, to tak się przyglądaj. Tak to, to tak, to, to tak, to, to pędzi. Tak to, to tak, to, to tak to się kręci. Tak to, to tak, to, to tak to wygląda. Tak to, to tak, to, to tak się przyglądaj. Tak to, to tak, to, to tak, to, to pędzi. Tak to, to tak, to, to tak to się kręci.